A jeśli W W O rodzi się w rodzinie dysfunkcyjnej, takiej już powiedzmy patologicznej,
Mhm. No to często może się to skończyć właśnie zespołem stresu pourazowego, kompleksowym tak zwanym. Różnica między zwykłym P T S D, czyli zespołem stresu pourazowego, a tym kompleksowym jest taka, że ten zwykły stres pourazowy przychodzi, powiedzmy, jeżeli mamy jakieś jednorazowe, silne doświadczenie traumatyczne. Traumatyczne, czyli nasz układ nerwowy nie uniósł tego doświadczenia i go nie przetworzył odpowiednio i w ten sposób został rozregulowany. A C P T S D, czyli kompleksowy zespół, e, stresu pourazowego, polega na tym, że w takich właśnie rodzinach, e, trudnych, gdy bodźce przemocowe, przekraczające przychodziły nieregularnie i nigdy nie wiedzieliśmy kiedy, to zaczynamy budować w sobie nasz system nerwowy, pięknie nam służy, no nie jest to przyjemne, ale służy nam w ten sposób, że on cały czas doszukuje się zagrożenia, on cały czas jest w stanie fight or flight mode, nie? Ewentualnie zamrożenia, czyli zamrażamy się, czyli bardziej wchodzimy w depresję, depresję dziecięcą, e, właśnie izolację, nie wychodzimy do świata, tylko zamrażamy się w lęku, w takiej bezradności. Więc tak, zdecydowanie osoby wysoko wrażliwe będą głębiej przetwarzać to, co płynie, będą bardziej wchodzić w rolę ratownika też w rodzinie, bo przez to, że mamy bardzo rozwiniętą, em, empatię i tą inteligencję emocjonalną, my, my czujemy wszystko, co się dzieje i przez to też jesteśmy w stanie dostrzec potrzeby innych, w tym rodziców, opiekunów, i stajemy często w roli do nich jako ci, którzy chcą uratować, którzy chcą pomóc, którzy chcą się zaopiekować, którzy chcą wpłynąć na nastrój rodzica, aby sami też mogli poczuć się bezpieczni.